Wroga. Przypomnijmy o tym, że ktoś dokonywał pewnych złośliwości na szkodę mieszkańca Blachowni, uszkadzał jego mienie. Te czynności mogą wskazywać na to, że sprawca działa z góry nieokreślonym motywem jakiejś zemsty, odwetu, a wersją najbardziej prawdopodobną wydaje się być tutaj wersja świadcząca o nieporozumieniach, jakichś dawnych konfliktach. Braliśmy pod uwagę również motyw rabunkowy, pomimo tego, że nic nie zginęło, ale być może sprawca nie zabrał żadnej rzeczy, bo po prostu pan Zenon nic przy sobie nie posiadał. Upłynęło kilka lat, być może są osoby, które cokolwiek słyszały na temat tego zdarzenia. Być może po upływie tych lat sprawca poczuł się bezkarny, być może coś komuś opowiadał. Każdy, jakikolwiek drobny element w tej sprawie może nas przybliżyć do rozwiązania.
Na liście najbardziej poszukiwanych przestępców w Polsce, liście, którą przygotowujemy wspólnie z Komendą Główną Policji, znajduje się od 16 lat poszukiwany Arifi Sami, Albańczyk ponoć ukrywający się w pobliżu granicy Polski i Niemiec.
16 lat temu Niemcy. Kakernhell.
Kauf noch etwas zum Essen am Abend ein.
Zrób jeszcze zakupy.
Okay, dann kaufen wir die Sachen am Abend ein.
Okej, zrobimy to później, gdy wrócisz do domu.
Pani Bogusiu, jak pani to skończy, to tam na górze trzeba jeszcze umyć okno w łazience.
Dobrze, ale chyba się płyn skończył.
Nie, nie, zrobiłam zakupy, jest płyn.
O, dzięki.
Pani Bogusiu, a tak w ogóle to jak długo pani zamierza jeszcze zostać w Niemczech?
O? Znaczy ja jestem bardzo zadowolona, że mam u pani pracę, ale ja z Arifim postanowiliśmy, to znaczy właściwie ja go namówiłam, żeby wrócić do Polski. Będzie trzeba jeszcze dokupić tylko proszek do zmywarki, a poza tym wszystko jest.
Hallo, guten Tag.
Dzień dobry.
Będę w środę jak zwykle o 10:00. Dziękuję, do zobaczenia.
Dobrze, pani Bogusiu, proszę jeszcze chwilkę poczekać.
Dziękuję.
Weißt du, die Bogusia, die wird nicht mehr bei uns arbeiten, sie kommt zurück nach Polen.
Czy wiesz, że Bogusia nie będzie już jutro u nas pracować? Wraca z powrotem do Polski.
Oh mein Gott, das ist sehr schade.
A czy Bogusia mogłaby nam kogoś polecić do pracy?
Kann uns Bogusia vielleicht jemanden empfehlen?
Pani Bogusiu, a może nam pani kogoś polecić do pracy?
Niestety nie. Nie mam nikogo na myśli, przykro mi. Auf Wiedersehen.
Schade, auf Wiedersehen.
Do widzenia, powodzenia.
Viel Glück.
Dankeschön.
Jakiś czas później. Szczawno-Zdrój.
No. Tak. Tak. A, to ja spróbuję.
No
Bogusiu, muszę cię o coś zapytać. Ten tamten Arefi. To skąd on jest? No, na Niemca nie wygląda.
Nie Arefi, tylko Arifi z Albanii.
Tak myślałem, że to jakiś Arab.
Władziu, przestań. Ja i Arifi się kochamy, tak? I proszę cię o trochę szacunku. Zresztą on jest taki sam jak my.
Dobrze, dobrze. To przecież twoja decyzja.
A zresztą myślę, że jak się bliżej poznacie, to się polubicie.
Wszystko pomyliłeś, no.
Dobrze, panowie, przerwa, herbatka.
Bogusiu, już się prawie nauczyłem. Popatrz. Na Andrzejki będzie jak znalazł. Popatrz. O, a! Andrzej nas zaprosił na imieniny. No, sporo ludzi przyjdzie, to na pewno się ucieszą, jak cię zobaczą.
No to co, idziemy, nie? Tak w ogóle to teraz moja kolej. Dlaczego mnie jeszcze tego nie nauczyłeś?
A to łatwe jest.
No!
Nazajutrz wieczorem. Szczawno-Zdrój. Andrzejki.
Dobry wieczór, policja. Dostaliśmy zgłoszenie o usiłowaniu zabójstwa. W jakim stanie jest poszkodowany?
Robimy co możemy, cały czas trwa akcja. Głęboka rana kłuta. Zobaczymy.
Pani wie, co tu zaszło?
Nie do końca. Pewnie poszło o alkohol, co widać i czuć.
Aha.
Myślę, że się pokłócili.
A nikt inny nie odniósł obrażeń?
Jedźmy już, bo go stracimy.
Przepraszam, ale każda minuta to ratyfikuje.
Dobra, jest. Policja. Kto z państwa jest gospodarzem tej imprezy?
Ja.
Pan?
Cześć.
Tak. Cześć.
To było zgłoszenie usiłowania zabójstwa?
Tak, karetka zabrała już poszkodowanego.
To może poprowadzi pan na górę. Ktoś jeszcze był na imprezie z państwa? To proszę na górę również.
To proszę tędy.
Proszę, proszę.
To miały być normalne imieniny. Zaprosiłem trochę znajomych, przyjechała Bogusia, tylko że ona była z tym Albańczykiem.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Nie, nie, nie! Słuchajcie, dziękuję bardzo, że przyszliście, naprawdę cieszę się ogromnie. Jest mi bardzo miło, że jesteście. Bogusiu, bardzo fajnie, że przyjechałaś, że jest twój przyjaciel. No słuchajcie, warunki są jakie są, ale jest okazja. Mamy Andrzejki, jest parapetowa, także wasze zdrowie.
Zdrowie! Zdrowie!
Dobrze, no ale skoro było tak fajnie, no to skąd taki finał imprezy?
No właśnie nie wszystko było od początku dobrze. Władek od samego początku miał coś do tego Albańczyka, zresztą gadał mu coś o...
Że Bogusia to, że nie pierwsza lepsza, że jego kolega oszuka.
Tak.
Ja ci mówię, uważaj, mam cię na oku.
Nie rozumiem.
Władek, uspokój się, proszę cię.
Chodź, idziemy.
Zaraz tam przyjdę, proszę cię, uspokój się.
Nie widzisz, że on cię oszukuje? Zapytaj Joli, ona ci powie, co oni są.
Ale co ty upiłeś się? O co ci chodzi?
Co to panu jakaś prywatna impreza? Dajcie spokój, są imieniny Andrzeja.
To ty daj nam spokój, proszę cię. Rozumiesz, rozumiesz. Nie udawaj. Znam takich jak ty. Myślisz, że ci przejdzie ten numer?
Zostaw mnie! Wyrzucę wie eine Schweine!
Jeszcze mi tu ze szwajnem
To znaczy wtedy jak on wybiegł, to my nie do końca wiedzieliśmy, co się stało. No i Bogusia pobiegła za nim i tak naprawdę zrozumieliśmy, o co chodzi, jak zobaczyliśmy Władka leżącego w kałuży krwi.
No dobrze, czy ktoś wie, gdzie ten Albańczyk mógł uciec, gdzie mogą przebywać?
Nie znam adresu Bogusi, ale wiem, gdzie mieszkają jej rodzice, więc może tam.
Cześć chłopaki, słuchajcie, uważajcie, bo facet dał już popis z nożem, także ty idź tam tylne drzwi obstaw, a ty okna od tej strony, dobra?
Tak, słucham.
Dzień dobry, jesteśmy z policji, szukamy pana córki i jej przyjaciela. Zostaliśmy w domu?
Niestety nie. To znaczy tak, córka jest, ale śpi.
No to bardzo nam przykro, ale musimy z nią porozmawiać.
Kochanie, Bogusiu, panowie są z policji. Proszę bardzo, proszę.
Proszę się uspokoić. Chcielibyśmy zadać pani kilka pytań.
O Boże, on nie żyje!
Niech się pani uspokoi. Poszkodowany jest w ciężkim stanie, ale żyje. A z zeznań świadków wynika, że była pani z człowiekiem, który dokonał przestępstwa. Może pani to potwierdzić?
No, tak, on jest moim narzeczonym.
Jak się nazywa?
Arifi Sami jest Albańczykiem. Poznaliśmy się w Niemczech.
A gdzie możemy go teraz znaleźć?
Nie wiem, bo uciekł.
14 lat temu. Gdzieś w Niemczech.
Entschuldigung, ich habe gerade in der Garage aufgeräumt.
Przepraszam, posprzątałem już w garażu.
Es blieben nur die Fliesen und ich weiß nicht, was ich damit machen soll.
Są tam kafelki i nie wiem, co z nimi zrobić.
Okay, ich überlege mir das.
Zastanowię się jeszcze.
Waschen Sie bitte nur mein Auto und das wird alles für heute.
Teraz proszę tylko umyć mój samochód i to będzie na dziś wszystko.
Danke.
Okay.
Nieraz w takich sprawach państwa pomoc była bardzo skuteczną. Dzisiaj też na to liczymy. Informacje, które przekazała nam policja, pan to chyba potwierdzi, wskazują na to, że Albańczyk wspólnie z Polką, której nazwiska tu wymieniać nie możemy, przebywa gdzieś na terenie Niemiec i to niedaleko granicy z Polską.
Tak, z posiadanych przez nas informacji wynika, iż bezpośrednio po zdarzeniu, jakie miało miejsce w nocy z 30 listopada 1993 roku na 1 grudnia 1993 roku, sprawca oddalił się z miejsca zdarzenia, nie pozostawiając po sobie żadnej informacji dla konkubiny, z którą w owym czasie przebywał. Wiemy, że w Polsce przebywał bardzo krótko. Do Polski przyjechał wraz z tą konkubiną z terenu Niemiec i najprawdopodobniej po tym zdarzeniu wrócił z powrotem na teren Niemiec.
Tradycyjnie już wspólnie z policyjnymi specjalistami przygotowaliśmy możliwe zmiany wyglądu Arifi Sami. Być może ktoś z Państwa zetknął się z tym mężczyzną, być może, że ktoś z Państwa zetknął się też z kobietą, która mu towarzyszy, bo najprawdopodobniej w dalszym ciągu są parą i ukrywają się.
Zakładamy taką wersję, iż utrzymują kontakt. Nie mamy potwierdzenia, czy mieszkają wspólnie, czy prowadzą wspólnie gospodarstwo domowe. Jednakże zakładamy wersję, że mają ze sobą kontakt.
Za tydzień między innymi o dwóch morderstwach na Mazurach. Morderstwa o tyle tajemnicze, że do dziś nie ustalono, kim są zamordowani.